Witam Państwa i zapraszam na prezentację zatytułowaną Od AutoCAD do Fusion 360. W dniu 24 czerwca 2013 roku Autodesk wypuścił na rynek zapowiadaną od przynajmniej pół roku aplikację o nazwie Fusion 360. Reklamowana jest jako aplikacja, która ma zmienić sposób projektowania. Pokażę Państwu, jakie możliwości otwiera ona dla użytkowników systemu AutoCAD. Widzą Państwo tutaj przykład galerii projektów. To jest strona główna Fusion 360, link, z którego można pobrać oprogramowanie. Zobaczmy, jak wygląda to narzędzie. Ja jestem już w tej chwili zalogowany na swoim koncie. Widzą Państwo, że to jest tak naprawdę narzędzie typu Facebook, narzędzie społecznościowe. Ogromna liczba różnych funkcji z tym związanych. Ostatnia wymiana danych. Jestem w tej chwili na karcie My Home i na karcie Design. Zacznijmy od przykładów, które Państwo zapewne już znają. To jest przykład modelu w systemie AutoCAD, który wykorzystywałem do jednej ze swoich wcześniejszych prezentacji. Prezentuję tu Państwu także inny przykład, także z jednej z prezentacji na moim blogu. To jest mianowicie projekt 2D nieparametryczny, który został poddany konwersji do postaci parametrycznej. No i w tej chwili to już nie są wymiary, tylko więzy. Jeżeli zmienimy wartość któregoś z tych więzów, to konstrukcja się zmienia. Mam także nieparametryczną wersję takiego rysunku 2D i postaram się Państwu pokazać, jak można z tymi rysunkami przenieść się do chmury. Dlatego że Autodesk 360 to jest właśnie tak zwana chmura Autodesku, no i Fusion 360 to jest jedno z narzędzi pracy w chmurze. Pierwsza czynność, którą powinniśmy wykonać, to przeprowadzić operację importu plików, które Państwu pokazałem, do systemu Fusion. Wybieramy przycisk wyboru plików, tworzymy kolekcję plików do pobrania, parametryczny i nieparametryczny model 2D oraz model 3D, który Państwu pokazywałem. Nie będę przeprowadzał tej operacji, bo szkoda mi na to czasu. Po kliknięciu przycisku Otwórz nastąpi taki proces. Ja już ten proces wykonałem wcześniej. Mam tutaj informację, co się wydarzyło. No i jest pomyślnie zaimportowano, dokonano importu plików AutoCAD 3D, AutoCAD 2D Param, parametryczny i AutoCAD 2D. To są najnowsze trzy komunikaty z operacji, które wykonałem przed rozpoczęciem nagrywania mojej prezentacji. Zajrzyjmy do folderów. Domyślnie po utworzeniu konta na tak zwanym hubie AutoCADa, mają Państwo do dyspozycji dwie grupy. My First Group to jest ta, w której ja będę pracował, nie zmieniałem jej. Mam tutaj folder Designs, to jest też folder systemowy, ale tu już na przykład mam folder, w którym znajdują się pliki, które wykorzystywałem podczas pisania książki o wersji 2014 systemu Inventor, ale także systemu Fusion. Wracam do folderu Designs, widzą Państwo, jak odbywa się komunikacja. No i widzę tutaj te trzy pliki po kolei. Zacznijmy może od 2D, no i zacznijmy może od parametrycznego wariantu tej dokumentacji. No tak wygląda sytuacja po kliknięciu linku. Wersja pierwsza pliku, ona jeszcze nie była zupełnie obrabiana. Gdybyśmy spojrzeli tutaj na historię wersji, no to jest, jak Państwo widzą, wersja zaimportowana. Mam do wyboru edycja, mogę ją wyeksportować, a także mogę przejrzeć, jak wygląda. Ja może przejdę od razu do edycji. No wydaje się, że więzy zginęły. Przekonajmy się, czy tak jest rzeczywiście. Zaimportowane zostały trzy szkice. To są szkice, które odpowiadają nazwom warstw. Jak Państwo się zapewne domyślają, to jest gałąź początku układów współrzędnych. No i mamy w tej chwili tylko szkice, nic więcej. No, ja się domyślam, że to jest główny szkic, w takim razie usunę te dwa niepotrzebne szkice. No i spróbuję poddać edycji pewnie prawym klawiszem. Edycja szkicu. No i rzeczywiście więzów tutaj nie widać. Spójrzmy od tej strony, zmieńmy może sposób wyświetlania na Photobooth. Tak będzie tak pewnie lepiej, łatwiej to oglądać. No i to oczywiście może kilka ruchów związanych z modelowaniem, aczkolwiek zapraszam Państwa do lektury mojej książki, która powinna pojawić się w październiku, poświęconej dość głęboko systemom, także systemom Fusion typu desktop i Fusion 360. Na karcie, z karty szkic wybrałem narzędzie więzy, a i w taki sposób, jak to się robi, proszę popatrzeć, 350, no powiedzmy dajmy tu 250, widzą Państwo, że to działa, tak? Ctrl Z, operacja cofania, niech zostaną te więzy. Kończymy szkicowanie, tu przywołuję widok główny, narzędzie orbita w takiej postaci ograniczonej. Wróćmy do widoku głównego. No właściwie może za pomocą tej orbity może spójrzmy w nieco inny sposób, bo widzą też Państwo, jak to narzędzie działa, prawda? Bardzo podobnie do systemu Inventor. No, powiedzmy, że w takim widoku popracujemy. Ja przełączyłem się do środowiska model.
Działając taką metodą typową dla modelerów typu Fusion, modelerów typu SFM, Solid Freeform Modeling, klikam obiekt i szukam narzędzia. Jest tutaj w menu kołowym narzędzie Extrude. No i metodą przeciągania strzałki na przykład wykonam jakąś prostą operację. Chciałem zwrócić Państwa uwagę, że tak powstał obiekt, który nazywa się Extrude One. Tu powstały jeszcze korpusy bryłowe. Jeśli wyłączę widoczność tego korpusu, to wszystko zniknie, bo szkic automatycznie przestał być widoczny. Ja może wyłączę teraz widoczność korpusu. Przejdźmy do edycji szkicu 0. No, widzą Państwo tutaj ten wymiar 350, zmieńmy go na 300. No 30 to nie jest dobry pomysł. Jeszcze raz. 300. Tak, zakończmy operację szkicowania. No i włączmy widoczność korpusu bryłowego. Proszę zobaczyć, że szkic był właściwie tylko elementem przejściowym. To jest modeler typu SFM, czyli takie narzędzie modelowania swobodnego. Pokazuję Państwu przykłady operacji. W tę stronę nie można, jak Państwo widzą. No, chciałem tylko po prostu pokazać dla tych z Państwa, którzy nigdy nie widzieli systemu Fusion, jak działa modeler tego typu. Więc jeżeli zginęły więzy wymiarowe z modelu, który był parametryczny, to oczywiście znikną także więzy z modelu nieparametrycznego. Inventor Fusion jest systemem nieparametrycznym, co nie znaczy, że jest to system nic nie wart. Zachęcam Państwa do lektury mojej poprzedniej książki do wersji 2013. Tam opisana jest praca za pomocą systemu Autodesk Inventor Fusion 2013 typu desktop. No tu widzą Państwo, już w tej chwili są dwie wersje pliku. Nie będę pokazywał zarządzania wersjami, można tę wersję po zmianach wyeksportować. Chciałbym jeszcze króciutko pokazać, jak wygląda praca na modelu 3D. Otóż, jak to już Państwo widzieli, po wykonaniu operacji otwarcia będziemy mieli zapewne model nieparametryczny. No tu jest przycisk Edit, to stąd mogę od razu przejść do edycji modelu 3D. To musimy oczywiście chwilę poczekać, dlatego że praca odbywa się tak naprawdę na serwerze w chmurze, a my pracujemy za pomocą terminala. No, czytelny bardzo ten rysunek, jak Państwo widzą, nie jest, ale spróbujmy go może obrócić do jakiegoś takiego położenia, pewnie odrobinę lepszego. Wywołajmy widok tego typu, Escape'em przerwijmy tę operację. No tu proszę popatrzeć, co my tutaj mamy. Co to są za elementy? No tu są, proszę Państwa, korpusy bryłowe, tak? Pewnie jakieś obiekty, które wyglądają jak wkręty, tak? Tu gdzieś będzie podstawa. Zajrzyjmy do korpusów bryłowych. Tych korpusów bryłowych jest trochę. Ja spróbuję przekształcić te korpusy bryłowe na składniki.
No i to jak automat, błyskawicznie mogę zrobić, prawda? Wszystkie korpusy bryłowe przekształcam na składniki zespołu. I w tej chwili już mamy kilka komponentów. Bardzo lubię tę nazwę komponent. Ja używam konsekwentnie nazwy składnik. No, gdybyśmy wybrali, powiedzmy, ten składnik, proszę popatrzeć, to nie ma oczywiście więzów, no i rysunek jest raczej mało czytelny. No to domyślamy się, że jak wybieramy obiekt prawym klawiszem, materiał i spróbujmy wybrać jakiś bardziej kolorowy, taki, żeby to lepiej wyglądało. Ten element, proszę popatrzeć, nie chce się wybierać, dlatego że on tak naprawdę jest reprezentowany przez powierzchnię. Spróbujmy odszukać go tutaj. To jest ten składnik. Ten składnik tu składa się jeszcze z korpusu bryłowego, a nie powinienem wybierać zatem korpus, a nie powierzchnię. Ja nie chcę aż tak głęboko tu w tej chwili wnikać w to. Chciałem zmienić tylko także materiał. Materiał, ale i w związku z tym kolor. No, w dobie kryzysu pewnie złoto to nie jest dobry pomysł, ale wybierzmy złoto. I szukamy jeszcze jednego składnika, to jest ten sam. Przypiszmy mu także materiał złoto. Może jeszcze rolkę, no wałek to niech zostanie sobie czarny. Spróbujmy tę rolkę, o tu jest rolka, jakiś przezroczysty zrobić, na przykład szklany. Będziemy dobrze widzieli czarną rolkę pod spodem, prawda? No, widzą Państwo, jak wygląda model. Mamy model 3D, jeszcze podkładki ciężkie do zauważenia. Mamy model 3D, który nie jest modelem. Jest on oczywiście zmontowany, natomiast nie występują w nim więzy montażowe. No, więzy nakładamy, jesteśmy w tej chwili domyślnie na karcie rzeźbienie. Ja przejdę na kartę model. Może jeszcze tylko zmienię materiał tego składnika na jakiś bardziej rzucający się w oczy i pokażę jakoś, nie wiem, trywialną operację nakładania więzów. Przybliżmy te składniki, tu powiększmy obraz i na przykład połączenie tego typu. Znane Państwu zapewne połączenie wstawiające. Zacznijmy od podkładki. Jako drugi wskażmy element. Widzą Państwo tutaj pięknie pokazane, jak to będzie montowane. Można odwrócić strony, prawda, i zaakceptować. No nie będę nakładał więcej tych więzów. Wróciliśmy do takiego widoku. No tutaj chciałoby się znaleźć poprzedni widok. Za pomocą orbity ja jestem przyzwyczajony, jestem miłośnikiem narzędzia typu orbita. Widzą Państwo, więzy znajdują się w tym miejscu. Na tym chciałem zakończyć taką wycieczkę w chmury, jak ją nazwałem. Przypominam, że Z takiego modelu 3D nieparametrycznego wykonanego w programie AutoCAD, z takiego modelu 2D parametrycznego w programie AutoCAD przeszliśmy do chmury i w tej chmurze pokazałem Państwu jakieś zupełne podwaliny modelowania 3D i 2D. System się zamyka. Czekamy na odświeżenie. Gdybyśmy próbowali przejrzeć w tej chwili wersję, to widzą Państwo zamknięta podczas zapisu przed chwilą i wersja sprzed 30 minut. Tę wersję można by wyeksportować, tę wersję także można by wyeksportować. Ja nie będę wykonywał tej operacji. Wracam na moją stronę główną i dziękuję Państwu za uwagę.